Chociaż było chłodno, atmosfera była gorąca. Mowa tu o festynie Pieje Kur Pieje, który odbył się w długi weekend majowy w Udaninie. Pani wójt, za chwilę rozpocznie się druga już impreza, Pieje Kur Pieje. To takie nowe święto w Udaninie.
Tak, do tej pory nie mieliśmy żadnego święta jako gmina Udanin. Od dwóch lat, znaczy wcześniej zastanawialiśmy się, co by to zrobić, żeby jednak Udanin też miał swoje święto. Jesteśmy typowo rolniczą gminą, no i, że, i taka, taki festyn jak Pieje Kur Pieje będzie jak najbardziej tutaj trafny. Przykro nam, że pogoda jest taka, a nie inna, ale myślę, że zabawa będzie udana.
Ubiegłoroczna w kroplach deszczu, ale się udała.
Też się udała, też w ubiegłym roku też były krople deszczu i, i pantofle pogubione były w tańcu, ale też było, było fajnie. No w tym roku, w tym roku tu za, zabezpieczyliśmy się tym właśnie dużym namiotem, żeby ewentualnie było cieplej i, i żeby nam nie padało na głowę.
A ile zespołów w tym roku przyjedzie do Udanina?
W tym roku mamy jedenaście zespołów ludowych. Będzie również program dla dzieci. Jest też turniej kuszniczy, tak jak był w ubiegłym roku. Będzie również zabawa taneczna do białego rana. Także no, atrakcji jest dużo, więc wszystkich zapraszamy do Udanina na te dni.
Nieodzownymi elementami festynu są turniej kuszniczy i przegląd zespołów ludowych, ale organizatorzy nie zapomnieli także o święcie trzeciomajowym i dziesiątej rocznicy przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, co uczcili występem patriotycznym w wykonaniu uczniów zespołu szkolno-przedszkolnego w Udaninie.
Również w tym roku imprezie patronował Włodzimierz Chlebosz, członek zarządu województwa dolnośląskiego, który z panią wójt tańcem zachęcał do wspólnej zabawy i wręczał uczestnikom przeglądu złote nutki. My tu przyszliśmy podejrzeć, jak sobie tutaj uczestnicy radzą.
E, Bardzo dobrze sobie radzą, a już trzy strzały wylądowały gdzieś tam <laughs> daleko w polu, <laughs> także nie jest źle.
Są straty, są straty w nabojach.
No ale straty muszą być, jak się strzela.
Ale pan tu instruuje, także zaraz będzie pan do nas strzelał.
Nie na odległość, tylko wysoko. Dobrze?
Proszę w tamtą stronę.
Dobrze.
Pod... Ale nie, nie, nie pionowo, ludzie.
Ale, ale ja nie będę chodził tam.
<laughs> Nie, nie, tam, tam to, to inny pójdzie, to proszę się nie przejmować.
Ale kto pójdzie? Dobra, no dobra, no. A będzie widać?
Proszę patrzeć tylko, proszę patrzeć na oznaczenia.
Będzie...
A my możemy podpytać, jak sobie tutaj uczestnicy radzą.
Tak, jak najbardziej.
Celnie, celnie strzelają.
Bardzo celnie.
Jaki poziom e, zawodów jest w tym roku?
Ile celnych trafień?
Proszę.
Ile już ma pani obliczone?
No już jest takich trzech faworytów. Y, Mają dwa i pół punkta. No i jeszcze kilka osób też z celnym okiem.
Na dzień dzisiejszy mamy jedenaście zespołów. Są to zespoły, już powiem jakie. Wiadomo, rozpoczyna Cicha Woda z Udanina. Później mamy Gryfne Dziążki, to są z Dębskiej Kuźni, to ze Śląska mamy, to akurat jeden dziecinny taki zespół. Później mamy Kulinianie z Kulina, zespół pieśni regionalnej z Dobrodzienia i to też jest zespół śląski. Później mamy kapelę Jana Boduszko, Radośni z Wróblowic, Olszaniacy z Olszan, Polanie z Pruszkowa, Kądziołeczka z Lutomi, Stokrotka też z Lutomi Górnej, Dobromierzanie.
A z kim mieliśmy przyjemność rozmawiać?
Grażyna Teleszko, menadżer zespołu Cicha Woda i również prezes Stowarzyszenia Cicha Woda z Udanina.
Dziękuję ślicznie.
Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona.
A na tej lipce, na tej zieloniutkiej, trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej
Było swojsko, gościnnie, a przede wszystkim dużo dobrej zabawy, nie tylko przy muzyce ludowej, bo na zakończenie zagrał disco polowy Widza, a po nim do tańca przygrywał coverowy Bolero Band.
Nie byli to ptaszkowie, nie to trzej braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, która ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, która ci ją dostanie.